Krzysztof.
No.
Ale to niedziela Boża, to o takich rzeczach rozmawiamy.
No.
A o czym on rozmawia? Krzysztof, zadaj jeszcze raz te pytanie.
Nie muszę zadawać. Dlaczego?
No to pro, ale ja, żebyś wiedziała, do czego ma się odnieść.
E, Chciałem dla wszystkich kobiet zadać pytanie. I dla Oli. Olu, dlaczego jak ty brałeś swego pana za męża, brałeś za ptaszka? I połykałeś do ust, bo widziałem na filmach, na, na filmach, że kobiety ta, tak robią.
A tu były amerykańskie filmy.
Tak, po.
Nie, a może japońskie?
A i też były.
Nie, a Polki też lubią.
Też robią?
Tak połykać.
O. O.
No proszę się odnieść, Ola.
Krzysiu, a powiedz, dlaczego mężczyźni łysieją?
Słucham? Chodź tu siądziesz.
Dlaczego, mężczy... dlaczego mężczyźni łysieją?
Bo ściero dostaję pół łbie od was.
A za co?
O.
Za co?
E, za zdradę za wszystko wylejecie. Bo tak. Mężu! Gdzie byłeś? Mężu! Co robiłeś? Mężu! Dlaczego się spóźniłeś? Mężu! Miałeś o której być?
I wtedy co, szmatą, tak? Po łbie.
A jak nie to jeb, jeb, jeb. Ty jeszcze nie dostałeś szmatu, widzę.
Ale Jacek dostał.
A!
Nie raz.
Jacek tak o- od swojej.
Lachą mnie.
Albo trochę przyjdzie na ba balonie, kuchni. Ile wypiłeś? Chodź do łóżka.
No właśnie, jak, jak dlatego co wypił miało znaczenie.
Mężu, bo u mnie e, wiesz co pachnie? A mąż mówi, ja zmęczony w pracy byłem. Nie pierdol, chodź tu, bo szmatu dostaniesz.
Andrzej, Andrzej, daj wodę tą. Andrzej, daj wodę.
Bo szmatu dostaniesz.
To takie baby są właśnie.
To, to wasze jest powie- powiedzenie.
One wszystkie takie, Krzysztof, są.
Tak kobietki, co, Olu.
Trzeba ukrócić to towarzystwo.
Wiesz jak ja, ja wszystko na oczy widziałem to.
Ale nie krzycz tak głośno, bo ksiądz znowu podgłośni na głośnikach.
To ja, ja też wezmę głośnik i też będę gadał przez głośnik. Bo mam tubę.
No i ciekawe, kto będzie głośniejszy. Czy ty, czy
No zobaczymy.
Siedź, siedź, ja tutaj ten, nie widać cię.